Popiera pani, żeby został wdrożony program pięćset plus dla bezdomnych?
pięćset plus dla bezdomnych? Za dużo tego pięćset plus już jest. No nie wszyscy biorą chyba ci, co powinni brać. Komuś trzeba zabrać, żeby komuś dać.
To by nigdy nie pracował, jak dostanie.
Czyli nie popiera pani?
Jak najbardziej.
A dlaczego?
Bo przynajmniej to jest jakiś y, pieniądz, który, gdzie można kupić sobie jedzenie, tak?
Mhm.
Picie normalne. Dla tych bezdomnych, którzy chcą y, zjeść, tak? A nie przepić. Kupić sobie ciuch, bo nieraz magazyn jest zamknięty, a nieraz się buty rozdzierają czy coś. No, uważam, że powinno być.
Nie.
Dlaczego nie?
No bo uważam, że zawsze można znaleźć sobie jakieś zajęcie.
Czyli pracę im trzeba zapewnić.
Tak. Aczkolwiek myślę, że jak ktoś chce pracować, to jest bardzo dużo opcji aktualnie. Można robić wiele rzeczy.
Czyli bezdomność to wybór?
Tak. W sensie, no niekoniecznie, no czasami no taki jest los, tak? No jakieś nieszczęśliwe sytuacje się mogą zdarzyć, aczkolwiek uważam, że w większości przypadków jest to wybór, do którego powiedzmy prowadzą jakieś nałogi, tak?
Mhm.
Czy, czy, czy złe decyzje, no swoje, tak? Więc y, tak uważam.
To znaczy tak mam podzielone zdanie, jeżeli chodzi o bezdomność, bo co innego, jeżeli ktoś rzeczywiście nie ogarnia życia z różnych powodów, ale w większości jest to wygodnictwo. Dlaczego jest bieda? Dlatego, że ludzie są leniwi. I najwygodniej, żeby kto inny wziął sprawę w ich ręce, prawda?
Czyli najlepiej im zapewnić możliwość pracy.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Myślę, że tak.
Z rządowych pieniędzy naszych pod-, z naszych podatków?
Myślę, że tak. Należy im się.
Nie wiem, szczerze.
No ale powinien, powinien rząd jakby z naszych podatków dawać bezdomnym pieniądze, czy nie? A ty jak uważasz?
No ja jeszcze nie płacę podatków, więc szczerze nie mam zdania.
Szczerze, zależy komu. Zależy komu z tych bezdomnych.
O, jakby to było jakoś ładnie uargumentowane, nie? Nie, że dla stu procent, no bo są różni ludzie, nie? Co tylko by to wyzyskiwali.
To nie jest mobilizacja do tego, żeby zacząć pracę. Wydaje mi się, że te pieniądze też są niewydawane w taki właściwy sposób.
Oczywiście, że tak. No, oni mają, bezdomni są, no potrzebują trochę tych pieniędzy.
Jakie pytania zaskakujące. Dlaczego dla bezdomnych? No, ciężko powiedzieć, to miał być program dla dzieci, tak? No, co to ma wspólnego?
Tak, ale tak w cudzysłowiu pięćset plus, ale ogólnie jakiś dodatek.
Jakaś, jakaś forma e, wspom- wspomagania ludzi w kryzysie bezdomności jest absolutnie niezbędna, bo w tej chwili są poza systemem całkowicie.
Mhm.
Więc myślę, że tak.
A na przykład danie im pracy nie byłoby lepszym rozwiązaniem?
Pewno, tylko że od czegoś trzeba zacząć, wie pani. Trzeba, żeby taki człowiek ruszył do pracy, to musi się najpierw e, by znaleźć swoją godność. To jest bardzo trudne i od samej pracy się nie zacznie, niestety.
A pięćset plus jest dla dzieci.
Ale jakby miało być dodatkowo.
Dla bezdomnych dzieci? Oczywiście.
Nie, dla bezdomnych.
Ale to nie jest.
Plus, proszę pani. Że jeśli jest duży dochód w rodzinie, to pięćset plus jest zbędne.
Nie wiem, musiałabym pomyśleć. Nie, nie, nie chcę tak rzucać słów na wiatr.
Mhm, mhm.
Nie wiem, naprawdę.
Najbardziej.
A dlaczego?
Dlatego, że proszę panią, to jedna zasadnicza sprawa. Kto ma, kiedy to było? Pani mi powie teraz. Ja przeżyłem siedemdziesiąt sześć lat. Teraz, proszę panią, jest dla bezdomnych, dla wszystkich. A kto im ma pomóc? Kto im ma pomóc? Proszę panią, niech będzie taka dziewczyna, jak, przepraszam, jak pani, młoda kobieta, nie ma kto jej podać rękę. Ja chętnie z emerytury dam te dwieście złotych co miesiąc, odłożę, bo jej trzeba.
Mhm.
Tym ludziom trzeba pomóc. Proszę panią, nie to, że to się gada, ale kochana, co się robi? Proszę panią, matki dostają, bezdomne. Wszyscy dostają, proszę panią, tam jest troje, czworo dzieci, państwo daje, tak? Jest, a przedtem było? Proszę panią, przedtem trzydzieści złotych dawali na emeryturę. Dokładali, prawda, Kopaczową. Teraz dzisiaj ja mam dwieście osiemdziesiąt złotych dodatku.
Mhm.
My, proszę panią, ja skończyłem siedemdziesiąt sześć lat, mam pięćdziesiąt dwa lata pracy. Pracowałem w kopalni Mostostal Będzin i tu w Warszawie dwadzieścia dwa lata. I mam dobrą emeryturę, chętnie pomogę.
Mhm.
Bezdomnym musimy im pomagać. Kto nam pomoże? Niemcy, ruskie? Oni nas nie potrzebują. Oni potrzebują nas pachołów do roboty.
Na pewno powinni otrzymać pomoc. W jakim wymiarze finansowym nie mam zielonego pojęcia.
Nie wiem.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia, ale myślę, że tak, no dlaczego będą?
To jest to. Nie, to trzeba się zastanowić po prostu.
No jak najbardziej. Ja jestem i opowiadam się za takimi dodatkami socjalnymi. No, dlatego, że ci ludzie jak najbardziej potrzebują pomocy. No są w, w kryzysie bezdomności. No państwo aktualnie jakkol- w ogóle nie pomaga osobom bezdomnym. No i dlatego muszą się tułać po ulicach tak samo. No, przytułki są przepełnione, nie są budowane nowe przytułki dla bezdomnych, więc no, trzeba się zająć tym problemem zdecydowanie. Więc jak najbardziej się opowiadam za tym dodatkiem. No i twierdzę, że przydałoby się nawet zrobić więcej.
No powiedzmy tak, ale no jakieś tam warunki muszą chyba spełniać poza tym. No nie wiem, czy wiek, czy zdrowie.
Czyli popiera pani, żeby z pieniędzy podatników po prostu te pięćset plus dla bezdomnych powinno być?
No jakoś ich w każdym razie uważam, że należy wspomóc, no. Bo są różne warunki, które spowodowały, że się znaleźli w takiej, a nie w innej sytuacji.
Nie mam pojęcia, naprawdę, chyba już nie. Powinno wprowadzone być tysiąc pięćset.